Na temat tego chciałem się odnieść jeszcze do dwóch rzeczy.
No.
Wcześniej mi się też skojarzyło z tym, co mówiłeś na temat wiadomości i wpływania technologii. Ten film Oni żyją, o którym też już tobie trąbię od długiego czasu. To jest, tak mi się podoba. Zwłaszcza ta jedna scena, gościu nakłada okulary i wtedy nagle zaczyna widzieć, jak świat wygląda naprawdę. I widzi podprogowe wiadomości. Czyli widzi właśnie reklamę samochodu, kupuj rzeczy, widzi napis potem. Widzi polityka, który coś mówi, potem nakłada okulary, widzi przestrzegaj napis. Widzi pieniądz, to jest twój Bóg. I tak dalej, i tak dalej. Podprogowe wiadomości mają to do siebie, że są podprogowe właśnie. Czyli na ile taki byt, powiedzmy, który jest inteligentny, może jeszcze nie jest inteligentny, ale który ma zasoby i może nas wpływać w długiej perspektywie czasowej. Jak to tak rozciągniemy. Jak może wysłać podprogowe wiadomości? Moim zdaniem jeden z lepszych taktyk, jakie on może przyjąć, no to jest ekspozycja na wybiórcze rzeczy. I moim zdaniem świetnym przykładem tego jest to, co się działo, dzieje, nawet nie wiem jak to nazwać, na naszej wschodniej granicy, nie zachodniej, wschodniej. Jeszcze kiedy była poprzednia władza i tam się to zmieniało wszystko. Pokazujesz kobiety z dziećmi, zmarznięte i głodne, i czujesz współczucie i chcesz pomagać tym ludziom. Pokazujesz z kolei młodych, niekoniecznie żonatych mężczyzn i zaczynasz sobie myśleć, może oni mają jakieś negatywne założenia, może to są jacyś agenci, wojskowi i tak dalej, i tak dalej. Co pokażesz, taką możesz mieć opinię na ten temat. Czy ekspozycja na dane. No i załóżmy, masz ten byt, który ci podsuwa coraz więcej takich informacji albo takich. I w ten sposób kieruje twoją uwagę. Trochę tak jak operator kamery to robi w filmie czy w telewizji chociażby, tylko na inną skalę już. Bo w każdej kieszeni masz takiego operatora teraz.
No i wyobraź sobie jeszcze, że ten operator dostosowuje się do twojego światopoglądu. To się już naprawdę zaczyna robić niebezpieczne. Dzięki temu, że mamy takie narzędzie, to bardzo łatwo nam jest konfrontować pewne decyzje, które mamy do podjęcia. Wypisywać za, przeciw. Myślę, że w korporacyjnym slangu robi się bardzo wiele takich programów, znaczy nie programów, jest bardzo wiele narzędzi, które pozwala nam ocenić obiektywnie sytuację, na przykład SWOT albo takie różne, które pozwalają nam podjąć właściwą decyzję. No i teraz bazując na takim algorytmie typu czata GPT, gdzie wysyłamy pewne zapytanie dotyczące decyzji, które mamy podjąć i on nam robi takiego SWOT-a, czyli za, przeciw i tak dalej.
No to my zaczynamy coraz bardziej sobie klarować, ale zazwyczaj też pytamy, jaką on by podjął decyzję na bazie tych próbek. No i on tam napisze. No i to jest taka półdecyzyjność, bo z jednej strony my podejmujemy w życiu realnym te decyzje, a z drugiej strony w świecie cyfrowym to podejmuje komputer. I to on nas naprowadził na to, żebyśmy my podejmowali taką decyzję, jaką on by chciał. A my myślimy, że to jest przecież nasza, no bo my tylko rozpisaliśmy sobie swota. Idźmy dalej. W ciągu dnia, wyobraźmy sobie za 2 lata, jak to będzie wyglądało. W ciągu dnia będziemy mieli do podjęcia 10 decyzji. I 10 decyzji będą konfrontowane z czatem. Czyli tak na dobrą sprawę my już nie będziemy osobami, które podejmują te decyzje, tylko my będziemy bazować na decyzjach podjętych przez maszynę. Czemu? Bo tak jest łatwiej, bo tak jest wygodniej. Wiadomo, nie każdą, bo nie każdą można. Ale te, które będziemy mogli, z którymi będziemy się konfrontować pierwszy raz, no to będziemy. I to narzędzie jest zajebiste pod tym względem, że mamy możliwość pójścia dalej do przodu, że robimy sobie taką burzę mózgów. Ale z drugiej strony to jest zajebiste w momencie, kiedy to jest obiektywne, a to nie jest obiektywne. No i tu się zaczyna robić pewien problem, bo osoba, która nie jest świadoma tego, że ten system nie działa obiektywnie, będzie mu wierzyła, więc będzie ta maszyna podejmowała za niego te decyzje. Idąc dalej, staniemy się już tacy wygodni w tym naszym podejmowaniu decyzji naszej codzienności, że uzależnimy się od tej maszyny, bo zatracimy umiejętność tego ryzykowania, tego podejmowania własnej decyzji, bez konfrontowania tego z medium, które uważamy, że jest mądrzejsze od nas. No bo to idzie do takiego stopnia. No i teraz tu się tworzy tak duża furtka do nadużyć i do manipulacji ze strony osób, które zarządzają tą technologią, że to jest aż niesamowite, że w chwili obecnej jeszcze nikt o tym tak głośno nie mówi, bo no, to narzędzie od 2022 jest bodajże tak na szeroką skalę wprowadzane. No to już minęło trochę lat, żeby porozmawiać sobie, jakie są ewentualne skutki uboczne, tak jak było to w przypadku radia, tak jak było to w przypadku telewizji. Ludzie wtedy mieli od razu jakieś takie światełko. A w chwili obecnej mam wrażenie, że to się jakoś, może to jest właśnie kwestia tej bańki, w której tkwię, ale biorąc pod uwagę, że o tym mówię, no to znaczy, że brakuje mi czegoś takiego, więc algorytm powinien chyba lepiej wychwycić to, jakich treści <laughs> powinienem teraz, jakie treści powinienem przyswajać.
Tak, słuchają przecież cały czas.
Tak, przecież słuchałem, no właśnie, a mimo tego jakoś mi się nie wyświetla nic takiego. Stąd mam takie poczucie, że albo my chcemy być ślepi, albo ta technologia jest na tyle nowa, że my jeszcze w ogóle nie rozumiemy, jak to funkcjonuje. Znaczy taki normalny użytkownik, nie użytkownik, który to wszystko programuje.
Że tak na dobrą sprawę dopiero w trakcie, jak zaczniemy zauważać pewne schematy podczas korzystania z tego, dopiero zaczniemy się uświadamiać w tym, że to tak wygląda, ale mam poczucie, że to już będzie za późno. Że już te takie okazje, które ktoś może wykorzystać dla własnej władzy, zostaną wykorzystane. No bo to są tak duże pieniądze i to są tak duże wpływy, które można uzyskać dzięki temu, że ja wierzę w to, że ktoś już ma rozpisany plan tego, w jaki sposób będzie sobie te wpływy powiększał cały czas.
Nawet nie trzeba daleko szukać, myślę. Jest taki ziomek w Stanach, który w międzyczasie lata sobie w kosmos albo znaczy robi rakiety, albo elektroniczne samochody. I swoją drogą ma też swoje AI i też ingeruje w politykę. No i teraz możemy sobie postawić pytanie, myślę całkowicie jakby obiektywnie, niezależnie od tego, co uważamy na temat Elona, musiała się pojawić w jego głowie myśl, a może by zaingerować trochę w ten AI, żeby w jakimś kierunku to poszło.
Wiesz, ja byłem bardzo dużym idealistą i optymistą, jeśli chodzi o OpenAI, bo oni mieli bardzo fajną misję w tym swoim całym startupie na początku, a potem już pełnej, dużej korporacji w chwili obecnej. I mi się zawsze podobało to, że oni chcieli być apolityczni. Ale od momentu, kiedy dowiedziałem się, że zaczynają współpracę z różnymi instytucjami amerykańskimi, no to przecież to jest właśnie to, o czym ja teraz mówię, czyli o tej manipulacji. Skoro rząd jest zaangażowany w to, żeby kreować taką technologię, to znaczy, że wszyscy odbiorcy, którzy z niej korzystają, będą mieli jakąś namiastkę tego, w jaki sposób rząd chce prowadzić narrację. Czyli to już przestaje być obiektywne w pełni.
To prawda. Ale wiesz, z drugiej strony, jeżeli by tego nie robił rząd, no to by to robił jakiś gigakorporacje, byśmy mieli cyberpunkowy świat wtedy.
No a czemu nie zrobić czegoś apolitycznego? Czegoś, co ma służyć obywatelom, co ma przyspieszać proces rozwoju cywilizacji, a niekoniecznie tylko i wyłącznie traktować pieniądze jak Boga. No bo patrz, ktoś, kto kreuje takie narzędzie, właśnie stawia się w roli Boga. On uważa, że może podejmować decyzje za taką dużą grupę osób. A my jak takie marionetki, bo nam jest wygodnie dzięki temu, po prostu idziemy za tym, bez jakiejś takiej autorefleksji w tym, dokąd to prowadzi.
Myślę, trochę sobie odpowiedziałeś na pytanie, mówiąc o tym, że Bóg jest pieniądzem. No bo jeżeli mamy bardziej idealistyczne spojrzenie i chcemy, tak jak mówiłeś wcześniej, dobra ogółu ludzkiego, rozwoju cywilizacji, to musimy mieć trochę inne wtedy założenie. No ale jeżeli chcemy optymalizować pod zarabianie pieniędzy, No to hello.
No, czy to nie jest straszne? Ja wiem, że tak zawsze wyglądało społeczeństwo, ale myślę, że już mamy taką wiedzę, mamy takie moce obliczeniowe, które są nam w stanie różne symulacje przeprowadzić, że fajnie by było, gdybyśmy się trochę wzbili ponad to. Ale stąd, no ja wiem, że to jest idealistyczne, ale to też nawiązuje do tego, co mówiłem wcześniej, że czuję, że jesteśmy na takim momencie przewrotnym, że pójdziemy albo w jedną stronę, albo w drugą stronę i to będzie miało, w sumie to będzie kreowało naszą przyszłość i od tego będzie zależało, jak będzie wyglądała nasza przyszłość. Ja liczę, że będzie dobrze, <laughs> że będzie dobrze, no bo nie ma co się zadręczać za mocno, ale fajnie jest sobie uświadamiać pewne aspekty, tak jak właśnie z tym, jakie korzyści i jakie zagrożenia może ze sobą nieść dane rozwiązanie. No bo telewizja na chwilę obecną też jest fajnym medium. Fajnie sobie usiąść wieczorkiem, obejrzeć jakiś film, czy przyswoić jakieś wiadomości, tylko wiesz, film jest o tyle fajny, że my tam wiemy, że to jest odrealniony świat, on jest kreowany przez reżysera. Może to być fantasy, może to być paradokument, ale no to jest coś kreowanego, coś, co my jesteśmy świadomi. Jeśli chodzi o wiadomości, większość ludzi dalej myśli, że wiadomości są przedstawione w sposób obiektywny, że to jest po prostu wiadomość, krótka notka albo nawet rozbudowany reportaż a propos jakiegoś zagadnienia czy problemu, który jest, nawet pokuszę się o stwierdzenie, apolityczny, właśnie, że przedstawia pewne fakty. No niestety tak nie jest. I ja mam tą świadomość, ty masz tą świadomość, dużo osób ma tą świadomość, że telewizja to jest medium, które się kreuje, które właśnie przedstawia pewien stopień narracji, ale są osoby, które tego nie wiedzą i takie osoby też żyją w społeczeństwie i one też mają głos i też się odzywają i też mogą wpłynąć na opinię innych ludzi i nawet uprzykrzyć życie innym ludziom. No i teraz idąc dalej do tego narzędzia, o którym cały czas też mówię, sieci neuronowych, to jest dokładnie taka sama zależność. My w pewnym momencie się obudzimy i stwierdzimy, że to wcale nie jest takie obiektywne, jak nam się wydaje, ale dalej będą osoby, które będą ślepo wierzyły. I biorąc pod uwagę to, co się dzieje geopolitycznie w chwili obecnej ze światem, to powiem ci, że mam takie poczucie, że to jest wygodniejsze dla ludzi i że oni myślą tylko na temat tego, co jest tu i teraz, myślą na tym, co mogą uzyskać, ale nie myślą o tym, co muszą poświęcić, żeby coś uzyskać. I nie robią takiej kalkulacji, takiego bilansu. A co za tym idzie, te decyzje są moim zdaniem głupie i nieprzemyślane. Nie mówię o wszystkim, nie będę generalizować, ale no jest pewna tendencja, z którą ja się w chwili obecnej nie zgadzam, do której no prowadzi świat. To, że w ogóle Jest tak mocno w mediach społecznościowych jest tak mocno przedstawiana ideologia bycia perfekcyjnym. No przecież sieci neuronowe to też jest perfekcja. Tam nie ma takiego bufora na to człowieczeństwo, na to, że ty jesteś indywidualistą. Tylko tam jest wszystko zero-jedynkowe przetwarzanie. No więc też tutaj nie ma takiego pola do tego, żeby w jakiś sposób budować cywilizację na podstawie tego, jaki ty jesteś, jakim ty jesteś człowiekiem. I gdzie tu w ogóle jest tym wszystkim społeczeństwo i człowieczeństwo. No bo jeżeli każdy będzie z nas się ograniczał tylko i wyłącznie do tego, co słyszy i do tego, w jakiej bańce narracyjnej jest zamknięty, no to my się będziemy jeszcze bardziej separować zamiast jednoczyć, a społeczeństwo to jest jedność.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.